Dzień dobry kochani, dzisiaj kolejny dzień wyzwania księżycowego. Księżyc przebywa na terytorium Panny i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak to fajnie można wykorzystać, kiedy właśnie ten księżyc jest na terytorium Panny. Ja jestem, słuchajcie, trochę zaspana, bo dzisiaj zaspałam, dosłownie obudziłam się 10 minut temu, więc trochę jestem zakręcona, ale na pewno zaraz się rozkręcę tutaj z Wami. Cześć dziewczyny, cześć. Bardzo się cieszę, że jesteście. Słuchajcie, Księżyc w Pannie jest od godziny 8 na czas środkowoeuropejski, także mamy go już od godzinki na niebie. Będzie przebywał przez 2,5 dnia i to jest genialny czas na parę rzeczy, o których zaraz Wam opowiem. Ja bardzo lubię, kiedy Księżyc jest w Pannie i akurat na ten czas zawsze mam w kalendarzu poukładane, cześć, witaj Agnieszko, cud oko, mam poukładane parę rzeczy ze względu na to, że on jest bardzo wspierający. Już Wam mówię przede wszystkim w czym. Słuchajcie, Panna, jak na pewno część z Was kojarzy, jest archetypem takiej organizacji, porządków, szczegółów, jest bardzo praktycznym znakiem zodiaku i Księżyc jak przebywa na terytorium Panny, nabiera tych cech i wzywa nas do właśnie takich spraw panniastych, czyli takich dosyć przyziemnych, można by powiedzieć, ale związanych oczywiście tutaj z punktu widzenia Księżyca z naszą codziennością, z bardzo ważnymi sprawami, ze zdrowiem też, z właśnie organizacją przestrzeni, z taką praktycznością. Więc słuchajcie, przechodząc, Twój znak, korekta i kropka, piękny znak, chociaż ja uważam, że każdy znak jest piękny, w każdym znaku jest coś wspaniałego i dzień dobry, zaczarowana rzęsownia, ale też w każdym znaku, słuchajcie, jest jego cień i taka strona troszeczkę trudna, tak jak i w Pannie. No słuchajcie, Panna słynie z bardzo dużej krytyki, ale ta krytyka jest związana z samokrytyką, bo Panna jest bardzo wymagająca, archetyp Panny jest bardzo wymagający wobec siebie. Słuchajcie, przede wszystkim tak, jak ta Panna, jak ten księżyc w Pannie wpływa na nasze emocje i zachowania. Pamiętajmy tylko, że księżyc jest bardzo subtelnym elementem astrologicznym, więc, <laughs> bo tu ostatnio jakiś komentarz był a propos księżyca w lwie, że się nic takiego nie wydarzyło. Słuchajcie, to księżyc jest bardzo zmienny, on przez 2,5 dnia jest na terytorium znaku i dopiero tak naprawdę wtedy, kiedy my żyjemy w rytmie tego księżyca, jesteśmy świadomi tego, my naprawdę potrafimy wykorzystać te tendencje właśnie, które działają. Oczywiście to jest tendencja ogólna, tak, na nasz ogół, a na każdego z nas działa to w jakiś zindywidualizowany sposób. Więc słuchajcie, jeśli chodzi o nasze emocje, no to przede wszystkim Panna jest dosyć praktyczna, więc nie jest taka bardzo emocjonalna i taka wpadająca, wiecie, w jakieś uniesienia, w jakieś wielkie wrażliwości, tak jak to miało miejsce przez weekend, kiedy mieliśmy księżyc w Raczku, bardzo wrażliwym. Więc my bardziej jesteśmy skoncentrowani na takich zachowaniach związanych z taką praktycznością na tym terytorium Panny. I to, co wspomniałam o samokrytyce, to też bardzo mocno wpływa na nasze zachowanie, dlatego że my w czasie księżyca w Pannie Mamy taką, słuchajcie, <laughs> no lubimy się dowalać do bardzo wielu rzeczy, do różnych szczegółów. Archetyp Panny ma to do siebie, że uważa, że wszystko i tak sam zrobi najlepiej, więc generalnie też przez to lubi wokół ludzi wyręczać we wszystkim, bo Panna najlepiej wszystko zorganizuje, najlepiej wszystko zrobi. Panna to taka szczególara, słuchajcie, więc generalnie te nasze emocje w trakcie przebywania Księżyca na terytorium w Panny są takie, mamy taką bardzo silną potrzebę, słuchajcie, porządku. Dlatego mówię, że ja bardzo lubię ten znak, dlatego że właśnie w te dni zawsze układam sobie takie rzeczy, słuchajcie, związane z takimi przyziemnymi, codziennymi sprawami, bo wtedy wykonywanie tych czynności, często które są jakieś takie monotonne, bo one są bardzo mocno też związane z nawykami, one wtedy nam sprawiają dużo więcej przyjemności i przede wszystkim jesteśmy bardzo efektywni w takich działaniach związanych z analitycznym myśleniem, z porządkami, z organizacją, z planowaniem harmonogramów, więc to jest naprawdę bardzo dobry czas tego Księżyca w Pannie na te wszystkie sprawy. I takie, wiecie, aktywności, które sobie na ten czas można zaplanować, no to właśnie takie, wiecie, związane z takimi codziennymi zadaniami. Ja bardzo lubię na Księżycu w Pannie robić porządki, po prostu uwielbiam. Wtedy wszystko, słuchajcie, segreguję, układam w odpowiednich miejscach, przekładam, bo znak Panny też jest znakiem w jakości zmiennej, więc lubi tam zmieniać wszystkie rzeczy, żeby to wszystko grało, a tak naprawdę dla tej Panny, dla tej energii archetypu Panny nigdy nie jest do końca dobrze i to jest to dążenie do perfekcji, tak? Bardzo dużo osób, które mają silny w sobie archetyp Panny, są takimi osobami, które nigdy nie są dość zadowolone i wynika, i jakby skutkiem tego jest to dążenie do doskonałości, bo nikt tak się nie przywala do szczegółów, słuchajcie, jak Panna. Więc takich organizacyjnych rzeczy codziennych ja bardzo lubię właśnie sobie robić, słuchajcie, takie konkretne porządki, a ponieważ Panna jest też związana z planetą Merkury, czyli tą planetą, która jest na przykład związana z dokumentami, słuchajcie, tak, bo Merkury to są też dokumenty, to ja bardzo lubię sobie układać w tym czasie różnego rodzaju właśnie takie rzeczy dokumentacyjne, że tak powiem, i na tych dniach Księżyca w Pannie sprawia mi to przyjemność, idzie mi to dobrze, dlatego jest to bardzo, bardzo fajne. I teraz słuchajcie, kolejną bardzo ważną rzeczą, jeśli chodzi o Pannę, to to, że Panna jest związana ze zdrowiem. To jest taki zodiak, który mówi nam o takiej dbałości o zdrowie w takim, ja uważam, w takiej najbardziej pożytecznej formie, czyli takiej, która jest związana z nawykami. I Panna w medycynie jest, jakby znak Panny jest związany z układem, z jelitami i z tym układem trawiennym, tak? Więc tutaj jest bardzo duża dbałość o dietę. Słuchajcie, genialny dzień na rozpoczęcie diety. Mimo tego, że Panna jest znakiem zmiennym, a jeżeli my coś rozpoczynamy, to często i chcemy, żeby to z nami zostało, to warto robić to na znakach stałych, aczkolwiek jednak Panna daje nam taką, wiecie, taką Taką potrzebę zadbania o nawyki, bardzo dobry dzień na oczyszczenie organizmu, więc też jakieś, wiecie, herbatki ziołowe, jakieś sprawy związane z oczyszczaniem jelit. Można sobie w te dni w ogóle robić, jak lubicie sobie robić jakieś takie oczyszczające głodówki, żeby troszkę mniej jeść, albo na przykład jeść jakąś tam, wiecie, zupę z kapusty, która wpłynie na ten układ trawienny. Na Księżycu w Pannie jest to bardzo wspierający moment. Więc jakby podsumowując tą część, słuchajcie, tak jak Wam wspomniałam, dopiero się niedawno obudziłam i notatek nie zrobiłam do dzisiaj, więc wybaczcie mi, jeśli jest trochę chaosu, ale podsumowując, jeśli chodzi o takie najważniejsze sprawy, organizujemy się, podchodzimy praktycznie do życia, bierzemy się za te nudne, przyziemne, codzienne obowiązki, dbamy o zdrowie, dbamy o jelita, dbamy o dietę, możemy wprowadzać jakieś nawyki, bo wtedy bardzo fajnie ten archetyp tutaj nam będzie pomagał. I taką kolejną bardzo ważną rzeczą, zwłaszcza tutaj dla moich rzęsociółek, przyjaciółek z branży beauty, dziewczyny, jeśli prowadzicie, chciałabym kiedyś zrobić taki cykl, mam nadzieję, że mi się uda, jeżeli prowadzicie salony beauty, ja tylko zajmuję się rzęsami, aczkolwiek jeżeli robicie jakieś inne zabiegi, słuchajcie, Księżyc w Pannie jest doskonałym czasem na zadbanie o urodę. W ogóle znaki ziemskie, Księżyc w Koziorożcu, w Byku i w Pannie, wszelkiego rodzaju zabiegi upiększające, ale takie bardziej związane może na Pannie z oczyszczeniem, też naturalne jakieś maseczki, takie rzeczy, wszystko bardzo fajnie się wchłania. Bardzo dobry dzień na zadbanie o urodę. Na Pannie też słuchajcie, bo tak jak Wam wspomniałam, na Księżycu w Lwie, który był wcześniej, dbamy o swoje włosy, jeśli chodzi o nawilżanie ich. Nie wiem, czy widzicie, bo ja sobie zrobiłam takie maseczki teraz przez ten Księżyc w Lwie przez 2 dni, tam olejowałam moje włosy i w ogóle, bo akurat ten Księżyc z urodą, kalendarz urodowy jest genialnym narzędziem i naprawdę mega to wszystko działa. Tak na Księżycu w Lwie nie farbujemy włosów, o czym Wam wspomniałam, to na Księżycu w Pannie, jeśli planujecie wizytę u fryzjera i możecie sobie właśnie tutaj wybrać te dni, kiedy najbardziej pasuje, to farbowanie włosów zdecydowanie na Księżycu w Pannie, pięknie kolorystyka wychodzi i bardzo fajnie trzyma się też ten kolor na włosach, bo na znakach ziemskich właśnie rzeczy się też tak trzymają dobrze, tak? Jak robimy sobie na przykład hennę na brwi, to bardzo dobrze zrobić to w Księżycu w Koziorożcu też znaku ziemskim, czy właśnie w Pannie, bo te znaki ziemskie, one słyną z takiej trwałości, tak? Więc to wszystko fajnie się utrwala. Słuchajcie, wyzwaniem takim na Księżycu w Pannie, czyli to, na co warto zwrócić uwagę, jest właśnie ta samokrytyka, tak? Żeby pilnować się troszeczkę z tym, żeby nie przegiąć z tą energią Panny, nie wejść w taki tryb, że wszystko jest do dupy, wszystko jest źle, wszystko nikt lepiej nie zrobi, I bardzo mocno patrzeć na siebie też, jak te takie emocje na nas wpływają pod kątem tego, żebyśmy jednak aż w taki przesadny perfekcjonizm też nie wpadali. To jest to wyzwanie Księżyca, które stawia nam na te dni, kiedy przebywa w Pannie. No i chyba, słuchajcie, z takich najważniejszych rzeczy Wam wszystko powiedziałam. Także jeszcze tak szybko podsumowując takich zadań, które można sobie na ten Księżyc w Pannie dać, tak? Uporządkować sobie można biurko, szafę, szuflady, wszelkie porządki, układanie, zrobić sobie jakąś listę zadań na najbliższe dni, jakiś harmonogram, bo to jest bardzo taki czas, kiedy nasz umysł jest taki analityczny, fajnie pracuje, to wszystko jest uporządkowane. Kolejną rzeczą można też, słuchajcie, ponieważ właśnie Panną włada Merkury, czyli też planeta uczenia się, to bardzo fajnie jest na przykład na Księżycu w Pannie poduczyć się jakichś tematów związanych właśnie z dietą też, ze zdrowiem, czy właśnie w sprawach zawodowych, tak, bo Panna też do spraw zawodowych bardzo poważnie podchodzi. Detoks organizmu zdecydowanie, jakieś zdrowe diety, naturalne produkty. No i chyba z takich najważniejszych rzeczy, które można wykorzystać na Księżyc w Pannie, Wam powiedziałam. Dzień dobry, Zosiu, dzień dobry. Także myślę, mam nadzieję, że sobie coś tutaj wybierzecie, coś sobie do księżyca, do kalendarza księżycowego, słuchajcie, wpiszecie, bo naprawdę Panna wspaniały znak, genialny do wykorzystania w naszym kalendarzu księżycowym. Dajcie mi sekundkę, sprawdzę tylko, czy coś tutaj piszecie. Jak wiecie, jestem na 3 platformach. Mówię, wstałam, słuchajcie, 10 minut temu, więc jestem zakręcona, ale wczoraj byłam na operacji z moją Teslą i asystowałam w ogóle, więc miałam bardzo dużo adrenaliny. Jak wróciłam, nie mogłam zasnąć. Dzień dobry, dzień dobry. Ja mam w moim kosmogramie Księżyc również w Pannie. Tak, Księżyc w Pannie, bardzo ciekawa pozycja. Nie najłatwiejsza dla Księżyca, to się tak mówi, że nie jest najłatwiejsza, ale nie bójmy się i nie wchodźmy w to takie, ja bardzo nie lubię takiego wartościowania, które można sobie wyczytać w internetach, że Księżyc w Pannie to jest coś złego. No zdecydowanie Księżyc w Pannie, jak ktoś ma urodzeniowo, no to to jest taka osoba, która bardzo praktycznie podchodzi do spraw emocjonalnych, co nie jest naturalne, tak? Bo jakby emocje nie są praktyczne, aczkolwiek Panna właśnie tak podchodzi, więc Panna ma, Księżyc w Pannie ma taki zwyczaj analizowania, słuchajcie, emocji, próbowania ich zakwalifikować w różne szufladki, tak jak Panna bardzo lubi sobie właśnie w szufladeczki wszystko układać, więc nie jest to na pewno taki łatwy znak. Zaczarowana rzęsownia pisze, ojej, Tesla miała operację, co jej się stało? Tesla ma nowotwór i już taki jest z przerzutami, więc jakby poważna sprawa, ale bardzo wspaniały lekarz wczoraj ją operował i robiłam to z nim, dlatego że nie miał asysty, więc pierwszy raz uczestniczyłam w czymś takim Ale operacja się udała, chociaż nie udało się wyjąć całego tego raka, tylko część, słuchajcie. Taki, że tak powiem, taka przykra rzecz, no ale jakby życie jest życiem, niestety. Dzień dobry, serduszko, ja szykuję się na egzamin z języka włoskiego. Wspaniale, wspaniale, że egzamin z języka włoskiego w Księżyc w Pannie, bo jakby nie było, egzaminy wszelkie też na Księżycu w Pannie całkiem nieźle idą, ze względu na to, że właśnie Panną włada Merkury, planeta uczenia się. Słuchajcie, jeszcze tutaj ściskacie mnie, współczujecie. Martinka pisze, Martinka, przyjedziesz w poniedziałek, to przytulisz tę slunię. Wszystko będzie dobrze, słuchajcie, no takie życie niestety. Dzień dobry, dzień dobry, jeszcze sprawdzam, czy tutaj coś piszecie i słuchajcie, będę powolutku uciekać, bo jak Księżyc w Pannie, to trzeba się brać za robotę, za te wszystkie sprawy przyziemne i życzę Wam, słuchajcie, pięknego czasu z Księżycem w Pannie. Spotykamy się na następne nasze spotkanie księżycowe i będziemy mówić o fazie, słuchajcie, pierwszej kwadry, tak? Mamy te 12 znaków zodiaków przez cały miesiąc, mamy 4 fazy księżyca, więc mam nadzieję, że Was inspiruję i zachęcam do życia z tym, wiecie, z tym najpotężniejszym, najlepszym kalendarzem i zegarem, jaki na świecie istnieje, żeby jakby nam się żyło przyjemniej. Słuchajcie, ściskam Was bardzo, bardzo cieplutko, pozdrawiam, przysyłam uściski, wszystkiego dobrego, buziaczki, pa, pa.